Dzień dobry, bardzo serdecznie witamy wszystkich.
Dzisiaj prezentujemy Annę Baśnik. Jest to poetka urodzona w Sieradzu, mieszkająca obecnie w Warcie.
Tytuł y, poetyckiej książki to Smak życia, która ukazała się w Sieradzu w dwa tysiące dziesiątym roku. Strach. Najczarniejsza godzina z duszą na ramieniu. Najtrudniejsze minuty. Robię wszystko, co mogę, a w sumie mogę niewiele. Nie będę jednak bezczynna. Jakże wtedy człowiek gorąco się modli. Czas staje w miejscu i ma wielkie oczy ze strachu. Zaraz eksploduje. Wreszcie stan się normalizuje. Mija zagrożenie i napięcie spada. Wielka ulga podcina nogi. Mówię stop. Stresotwórczych sytuacji nakręca się błędne koło. Powiedz stop, zatrzymaj się. Wejdź w siebie. Rozpoznaj kłębiące się demony. Odkryj swój obszar cienia. Nawiąż pozytywny kontakt z sobą, a zwłaszcza z innymi. Milczenie to twój wróg, to izolacja. Działaj. Nie zatapiaj się w bezradności, zniechęceniu, bezsilnej złości. Działaj! Rób cokolwiek. Przekop ogródek, zrób pranie, napisz wiersz. Kreuj swój świat. Nie jesteś trybikiem. Masz w sobie moc powstrzymać lawinę. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.